No i właśnie dojechaliśmy na Rodos, teraz zaczynamy zwiedzanie z całą naszą ekipą. Uuu, uuu, uuu. Samochodzikiem całkiem fajnie się jeździ. Karolina się w nim już zakochała i powiedziała, że chciałaby mieć taki samochodzik w Polsce. No i w sumie nawet taki miły w jeździe jest, chociaż do Citroenów mam ograniczone zaufanie, w szczególności do ich silników. No i teraz idziemy gdzieś w miasto tam. Tutaj znalazłem punkt jako darmowy parking. Parking bardzo fajny, bo jest e, miejsce. Myślałem, że będzie problem z zaparkowaniem. No było od razu tutaj wolne, czekało na nas. No i ruszamy zaraz. To jest stolica wyspy, Rodos. No i dotarliśmy do wybrzeża. Tutaj miasteczka Rodos. To, co widać w tle, to prawdopodobnie już jest Turcja. A tutaj zaraz pójdziemy w miasteczko i zobaczymy, co tutaj się dzieje.
Tak, mają parking jakby. Wiesz, i mają ten napis.
Idziemy do tego czegoś, nie wiemy, co to jest.
A stresująco?
Um, Aquarium and Museum of Marina Life.
Tak?
Tutaj jakieś akwarium jest, wiecie? Takie big akwarium. No i pewnie będzie trzeba zabulić, nie?
Ciekawe ile. No tak, patrzcie, jesteśmy na tym ogonku Rodos.
Zaraz zobaczę. Karolina, gdzie jesteśmy?
W Stegnie na plaży.
Na plaży?
Na plaży w Stegnie, hej!
Na plaży Stegnie, hej!
Jestem w Stegnie na plaży.
piętnaście euro. No to cena konkret. A nie za taki zestaw? No. No to piętnaście euro.
Polski samolot na greckiej wyspie.
Prosto?
Tak. No ciągle wzdłuż plaż, prawda?
Thank you.
Thank you very much.
Ale potem może.
Tutaj właśnie widzimy port i charakterystyczne trzy młyny, które kojarzą się właśnie z wyspą Rodos. Tutaj mamy dwa pomniki, jak statki wypływają i wpływają do portu. Po jednej stronie widzimy jelenia. Jeleń jest na herbie wyspy Rodos. Czemu akurat jeleń, to nie mam pojęcia. A po drugiej stronie, no właśnie, to chyba już nie jest jeleń. Nie wiem, co to jest. Może potem się dowiemy. Może wujek Wikipedia nam coś powie na ten temat. Tam jeszcze widzimy zameczek w tle, do którego pewnie później dojdziemy. Ogólnie jest tutaj bardzo ładnie. Dużo restauracyjek, barów. Pewnie w nocy też się tutaj sporo dzieje. I naprawdę można już tutaj poczuć grecki klimat.
Jesteśmy w porcie Mantraki. Tam dalej widzicie latarnię morską. No i tutaj zaraz będzie posąg jelenia. I zaraz o tym jelonku powiem Wam więcej. Natomiast tak wygląda latarnia morska, do której chyba będziemy zmierzać. Wycieczka poszła robić zdjęcia, a ja zaraz Wam pokażę latarnię morską. To jest port Mantraki. Słuchajcie, zastanawiam się, o co chodzi z tymi nazwami, że każda nazwa kończy się na raki. Czyli na przykład miasteczko Faliraki, teraz jest port Mantraki. Myślicie, że to jest jakaś sugestia względem mojej choroby? Czy tylko mi się wydaje? Tak się właśnie nad tym zaczęłam zastanawiać. W każdym razie idziemy dalej sobie. Idziemy dalej, idziemy dalej. Jest w ogóle bardzo ciepło, jest około, chyba nie wiem, ja to odczuwam jako trzydzieści stopni w słońcu. Tam Klaudia, tutaj Marysia, tam Kądziu robił zdjęcia. Generalnie port wygląda w ten sposób. Tam są trzy wiatraki. O.
Tutaj chyba możemy jakiś rejs statkiem wziąć.
No mówię właśnie, że możemy zobaczyć. Ale wiesz, żeby trzeciego dnia se przyjechać tu.
No ale można przynajmniej zobaczyć ceny, jak wyglądają. No i chyba bierzemy soczek pomarańczowy. Przynajmniej dziewczyny biorą. I tutaj mamy trzy najbardziej charakterystyczne młyny, które kojarzą się z wyspą Rodos. Jak ktoś zawsze za- zastanawia się nad czasami na Rodos, to zawsze w ofertach turystycznych na zdjęciach można zobaczyć właśnie te trzy wiatraki. Proszę, nawet polskie flagi tutaj widzimy. Tam, tam motorówka jest, którą widać. O tam właśnie też była polska flaga. I nawet było napisane, że motorówka z Gdańska. Więc widać, że Polacy tutaj lubią przebywać. No i kolejna polska flaga. Kolejna motoróweczka. O proszę. A tam widzę jakiś minaret. Trochę mnie to teraz zdziwiło. To jest pierwszy minaret, jaki widzę tutaj na wyspie Rodos. Tak to zawsze były tutaj raczej chrześcijańskie zabudowania. Tutaj widać jakiś piękny zameczek na lekkim wzgórzu. No i właśnie tam będziemy się chyba teraz kierować. Tutaj w międzyczasie za- zatrzymała nas pani, która mówiła po polsku i proponowała ofertę tutaj takiej wycieczki stateczkiem, który by trwał pół dnia i pokazałaby nam jakieś piękne miejsca. No i trochę nas tutaj zachęciła, więc zobaczymy, czy weźmiemy tą, ją, tej, tą wycieczkę. Brzmiała naprawdę dobrze i bardzo mocno też z ceny zeszła, więc teraz się zastanawiamy. sześćdziesiąt euro od osoby. Zobaczymy trzy różne ciekawe miejsca z pełnym wyżywieniem na statku. Statek w stylu żaglówki. Więc się zastanawiamy. No,
Zimne dobre piwo Polska.
na pewno.
Witam Polaków, zimne piwo.
Zimne, dobre piwo. Światełko mamy i śmietnik.
Podróżujące koty po dachach. Idziemy według nawigacji Google w kierunku Starego Miasta, najstarszej części zabudowań Rodos, miasta Rodos. Tutaj już widać mury, więc kierunek na pewno musi być dobry. Proszę, jak ładnie tutaj jest dookoła. Proszę, jakie ładne to jest wszystko. Te kwiaty, mury, palmy. Piękny, wspaniały klimat. Rozmawiasz z kotami?
On chyba z drugim państwem jest. Tak,
Ciekawe. Ogólnie to miejsce wygląda, jakby tutaj miała być jakaś fosa. Tutaj są już te najstarsze zabudowania miasta Rodos. Ciągle się przebijamy przez mury miasta.
Ej, tutaj. Nie idziemy tędy w końcu, żeby stąd wyjść?
A nie tędy?
Nie, no mała.
Tu i jest droga u góry, chodź.
A tam co jest?
No pewnie dalej ten labiryntus. Oczywiście.
W końcu gdzieś się pojawiamy.
I widać na bank, ja wiem.
Ten kot ubiegał przy tym, mam nadzieję,
No i wchodzimy na stare miasto. Fajne roślinki u góry.
że potarmosił tego kota, ten pies.
No to patrzcie, jak blisko było.
Powiedz, jak ci się podoba to miasteczko?
Bardzo mi się podoba.
Stare miasteczko Rodos.
Bardzo mi się podoba, jest bardzo klimatycznie, całkiem inaczej niż obok hotelu. Natomiast wiadomo, bardzo ładna starówka.
No i widać, że z bogatą historią. Z bogatą historią i tutaj można poczuć prawdziwy klimat prawdziwej Grecji. Ciągle takie małe uliczki, niskie zabudowania, dużo sklepików. Zakładam, że jak dojdziemy trochę bliżej centrum tego starego miasta, też jakieś restauracyjki się pokażą.
Tak.
I sobie idziemy w tym pięknym klimacie.
Gdzieś słyszałam, że tutaj, chyba to pani była taki mówiła, że do tej pory w tych starych murach zamieszkują cały czas ludzie od ileś tam setek lat.
Tak?
Tak, cały czas.
Ciekawe.
O, widzicie? Patrz, normalnie masz... I tutaj mieszkają ludzie normalnie.
Mieszkają, no.
Domki.
I co powiedział, bo na powiesz kilka ciekawostek też wiesz.
Piękne miasteczko, co?
No, mega. Myślę, że jeszcze dużo będzie takich pięknych tych, nie? Miejsc.
Chyba tutaj warsztat jakiś. A tu u góry wszędzie ludzie mieszkają. A oto ulica głównego miasteczka, tutaj starego miasta, Rodos. Ciągnie się od tamtego
Dobra, chcesz nogi do ryby? Chodź.
minaretu aż na sam dół w kierunku morza.
Tylko byś picia bym wzięła jakieś. Najpierw do ręki.
Ja się trochę boję, bo ja nienawidzę dotyku ryb, ale ja uwielbiam przełamywać swoje takie lęki.
Nie, ja nie dam rady.
Karolinka, Karolinka chce mieć tutaj obskubane stopy przez ryby.
A to nie boli? Ani nic?
Nie, no chyba nie.
Ale rybki czekają, już tak odpływają i czekają na te stópki.
Dawajcie.
Ja tego nie zrobię.
No, patrz jak one płyną.
Nie, sorry.
Dawaj.
Ja nie przełamię tego strachu, naprawdę.
O, ale jak?
Chciałam to zrobić, ale nie dam rady.
Łaskocze?
Co to jest? Nie, poczekaj, dobra. O, o, dobra.
Dawaj, wsadzaj.
Trzy, nie.
Gilgocze. Bardzo gilgocze.
Czuję, że nie dam rady. No ale to jest straszne.
Ja.
Trzy.
No dajecie, dajecie.
Dobra. Nie. Muszę, bo czas mi leci. Trzy. Łe, nie.
No, Karolina, rybki są głodne.
Nie mogę, bo to gilgocze. Ja mam tak wrażliwe stopy, że nie... Konrad, wiesz, że siadasz po mnie.
Nie, nie siadam.
Siadasz, siadasz.
Dobra. Muszę to zrobić, bo już zapłaciłam.
Dawaj, muszę nagrać.
Boże, to mnie, ja nienawidzę, jak mnie to dotyka.
Ptasi raj. Fontannowy. A taki mamy widok na stare miasto Rodos z góry.
No i właśnie idziemy do Doliny Motyli, więc mamy nadzieję, że będziemy widzieć piękne motyle. Chociaż jest teraz październik, więc się trochę obawiamy, że może ich niestety nie być, bo to chyba nie jest ich sezon. No ale zobaczymy. Zobaczymy, co zobaczymy i to wam wszystko pokażemy. No a już jesteśmy tuż przed wejściem do tego właśnie parku Doliny Motyli. O, już widać, trzeba będzie bileciki kupić. Nie wiem jeszcze w jakiej są cenie.
trzy euro, spoko, trzy euro.
trzy euro.
No.
No to cena do zaakceptowania jest ok.
Tak, to tak.
Tu jakiś mini wodospadzik. To już zapłaciliśmy. Jedna osoba kosztuje trzy euro za wejście do Doliny Motyli. Niestety, jak się dowiedzieliśmy, motyli nie będzie, bo już niestety w październiku motyli nie ma. Czyli jest to, czego się obawialiśmy. Ale podobno jest i tak bardzo ładnie, więc chcemy zobaczyć po prostu tutaj krajobrazy, widoki, jakie nas napotkają. Póki co wygląda to tak. Jakiś mały wodospadzik. Tutaj kolejny. I idziemy gdzieś tam wysoko. Jest już trochę chłodniej niż na dole. W Rodos było dużo cieplej. W mieście Rodos. Tutaj, ponieważ jesteśmy już trochę wysoko, to czuć chłodek, lekki chłodek. Dobrze.
Ja jak patrzę na górę jeszcze, to... Poczekaj, ale idziemy.
Przede mną blond włosy butterfly. I przynajmniej jeden się znalazł.
Nie odlatuj, motylku.
A nie, to jeszcze, a nie, to jeszcze poczwara, jeszcze się nie zamieniła w motyla. Zamienia się właśnie. Przemiana. Proszę, tutaj słońce się przebija między liśćmi.
Znowu jakaś dziura?
To jest na bank jama jakiejś łasicy. Albo e, tego, diabła tasmańskiego.
Jakby to spadło, nie byłoby dobrze.
No chodź do dziury.
Idziemy. Jestem motylkiem, motylkiem.
Lećmy tylko.
Lecę. Lecę.
Jesteśmy trochę zawiedzeni, bo myśleliśmy, że przynajmniej będzie punkt widokowy jakiś ładny.
Motyli nie ma, ale są osy i szerszenie.
A punkt widokowy jest praktycznie żaden. Tu się droga kończy. A nie.
Tam pewnie coś dalej jest.
Tam jest dalej droga.
Z buta byśmy mogli przejść, wiecie,
Ale jest zamknięte.
Tam jest dalej droga. Na lewo.
O, no masz rację, do góry.
To jeszcze nie koniec.
Ja bym zakończyła tutaj. Jest ładnie.
Czyli w sumie nasza trasa jeszcze nie jest zakończona.
Ja bym zakończyła tu. Nie, ja już poszłam.
Dziewczyny są zadowolone. Wszystkie po kolei.
Bardzo.
A droga wygląda w ten sposób. Na końcu jest jakiś monastyr. A po drodze jeszcze w międzyczasie jest jakiś, co ciekawe, bar. No i Dolina Motyli się zakończyła tutaj przy tym kościółku, do którego niestety chyba nie możemy wejść, bo wszystko jest pozamykane. Ale zaraz zobaczymy. Pójdziemy tędy. Będzie jakieś wejście, czy nie? Nie. Wszystko pozamykane. Niestety.
Parkingowy?
No i tak wygląda nasz powrót do samochodu.
A my myślałyśmy, jakie to parkingowy. To bara. Ja umiem, patrzcie.
Zaraz się wkurwi tu przywiezie.
No i, no i rozmowa się zakończyła, nie?
Dobra, pogadaj się z przyjaciółką i chodź.
To rodzina.
Może to przyjaciel.
To rodzina, nie przyjaciel.